Siema, widzowie, dzisiaj sobie nagrywamy Grow a Garden z moim kolegą.
Siema.
To jest jego ogród. Nie wiem, co się zmieniło i patrzcie, co mam. Beanstalk i tu meka. To na pewno.
No, to jest super, no. Ja nie wiem, jak on to zrobił, ale on ma, nie wiem, on ma w ogóle o wiele lepsze owoce ode mnie.
Pan. Nie no, co tak o wiele lepsze. Ja mam 5 kakao, ja mam 5 pepper, a ty masz, ja mam jedno kakao, ty trzy. No, a ja mam, no, a ja mam też 8 tekonów, co tam 9.
Ja mam 8, no ja mam 8, ty masz 9.
Widzowie, otwarłem niedawno puk, puk jajko, to są ślimaka, mój kolega też i dostał mrówkę i kupiliśmy kolejne, bo i to nie za robuxy, bo tam było, strafiliśmy z procentu.
No.
No i otwiera się nam.
To już było, to było już, to było już trzecie jajko, widzowie, to było trzecie jajko Bug Egg.
Tak. Ile ty masz czasu? Ty masz 6, to ja mam o 4 minuty szybciej będę miał. Chyba że ci jest te pety, te kiwi ci. O, i już znów ci śpiewa te kiwi.
One teraz pomogły, bo one ci pokazują, jak one ci śpiewają do tego jajka, to one ci wtedy no.
No. Dla mnie te kiwi, no takie se. Ja to nie kupuję kiwi.
Ja mam o godzinę od ciebie szybciej.
Ej, a gadaj, że zasadzasz 500 bambusów. Tak robisz, czy nie?
No dobra, widzowie, mam 535 bambusów i idę je właśnie zasadzić, no nie ma miejsca.
No to dawaj, będzie tutaj może, tu może, koło Beanstalku. Tu też trochę miejsca. Ja ci powiem.
Czekaj, albo czekaj, chodźcie jeszcze zobaczyć, co są za fruity.
I
No dobra, no nie, nie, nic nie ma, najlepsze jest pumpkin.
najlepsze, najlepsza dynia. Dobra. To, to, to.
I w ogóle robimy, robimy, że, kurde, jak to inaczej.
Zasadzaj.
Robimy wyzwanie, jak kto pierwszy napisze w komentarzu, to wtedy dostanie miętę za 11 milionów.
O, kto pierwszy napisze w komentarzach.
Tak. I to wtedy, no, to wtedy go dodam i mogę dać mi miętę za 11 milionów.
Tak? Ale musicie napisać przy komentarzu nick swój w komentarzach w Roblox i mnie zaprosić do znajomych. Tak jeszcze.
Tak.